Kolejny update 250. Pulpiki wyglądają tak, jak wyglądają. Żwawo wyglądają. Jeszcze resztki jakieś pożywienia zostały. No, one sobie śmigają jak chcą. Oświetlenie zostało wzmocnione. Lampkę 18 W. Cała reszta została. <coughs> Bardzo dużo zarosło. Na dole też nie wygląda to źle. Gdzieś tam chyba krewetka lata. A nie, to nie krewetka. Neonik. Krewetki się pochowały tam, gdzie najbezpieczniej. Czytaj. Na filtrze. Sobie tam robią robotę. Druga obok. Filtr wstępny całkowicie zabrudzony. No cóż, trzeba będzie go w końcu leciutko przeczyścić. Ale po to jest, żeby się brudził. Woda lekko mleczna. Dlatego też taka mała lampka świeci się z UVB. Zakwit pierwotniaków to się nazywa. Mleczna się robi woda. Delikatnie, nie jest krystaliczna. Nie wiem, czy widać. No, ale lepiej włączyć to niż nie włączyć. Tak samo na zielono były douglony, na biało pierwotniaki. Nicienie, no cóż, no filtr kubełkowy jest na tyle wydajny, żeby nicienie po prostu w tą gąbeczkę wsunąć i żeby one sobie tam umarły. Na tym to polega. O. Ryby się mają zdrowo. Parametry wody myślę, że są świetne, bo sprawdzając ostatnio, naprawdę były bardzo, bardzo, bardzo dobre. I pH, i KH, i tak dalej, i tak dalej. No, duży zbiornik się lepiej prowadzi niż małe.
Natlenienie dodatkowe daje radę. Żwirówka. O dziwo dół się ma świetnie, mimo słabego naświetlenia. Tu działa trochę sprzętu, że tak powiem, ale to jest i tak za słaby sprzęt. Troszeczkę tego zielska będę musiał oddać koledze. Raz, że jest mu potrzebny. Dwa, że to jest słabo doświetlone. Cześć, trzymajcie się.